Yo. Chciałeś wiele, się pogubiłeś, kurwa ciągle płynę w dymie. Odkryłem, co jest niemożliwe, znowu nie wiem, co nawinę i tak to puszczę na serwer, może spokój będzie, ale w sumie wątpię, może jak mi jebnie serce. Ale nawet się nie śpieszę, wjebałem się z impetem, a ty teraz weź posłuchaj, no bo będzie leciał refren. Chociażbym bardzo chciał, to nie umiem tego zabić, chociaż to już wyjaśniłem, a ty odpal sobie słuchawki i posłuchaj, jak się ryje, posłuchaj, jak się ryje. Leczę se psychikę stylem, psychikę stylem, a ty odpal se słuchawki i posłuchaj, jak się ryje. Parę ludzi, parę zdarzeń, parę spraw, to już tyle zostawiłem, no bo kurwa nie chcę chodzić po terapiach i chociaż nic złego, to nie lubię się spowiadać. Na moim ryju maska i całkiem fajnie leży, niezdrowa personifikacja paru moich przeżyć. Dobrze, że parę osób jest, co spytają, co tam słychać, może dzięki temu fajnie jeszcze jest oddychać. Jakiś stan pierdolnięcia zapisany w notatnikach, póki co chyba zdycha, może to tylko chwilowe. Pożar w moich oczach, jakbym rzucił mołotowem. Trochę wkurwia mnie ten syf, nie wiem w sumie, czy jest git, w końcu pękło coś, bo przeżyłem w pizdę zryć. Chociażbym bardzo chciał, to nie umiem tego zabić, chociaż to już wyjaśniłem, a ty odpal sobie słuchawki i posłuchaj, jak się ryje, posłuchaj, jak się ryje. Leczę se psychikę stylem, psychikę stylem, a ty odpal se słuchawki i posłuchaj, jak się ryje.